Żałujemy za grzechy, więc zastanawiamy się, jak się z nich poprawiać. I o tym będzie dzisiejszy odcinek. Mocne postanowienie poprawy. Na czym ono właściwie polega? Jaka jest różnica między żalem za grzechy? No przy żalu za grzechy to mówimy o tym, że nie chcielibyśmy to zrobić. A mocne postanowienie poprawy to nie jest to samo? Nie do końca, bo jest jeszcze jedna dodatkowa rzecz. Bo przy mocnym postanowieniu poprawy nie mówimy tylko ja bym chciał się poprawiać i to naprawdę chciałbym się poprawiać. Nie. Mocne postanowienie oznacza, że zaczynamy planować. Można by było to porównywać do takiego generała. Generał poszedł na wojnę i przegrywa pierwszą bitwę, i drugą, i trzecią. I co myślicie? Taki mądry generał powie, a to jeszcze raz pójdziemy, może tym razem się uda. Chyba ten generał będzie coś innego robił. A mianowicie weźmie swoich najlepszych współpracowników i będzie się zastanawiał, jak to zrobić, żeby następna bitwa, żeby się udało ją wygrać. I zaczynają planować, że tutaj trzeba coś zmienić, tam coś trzeba zmienić, tutaj trzeba coś ze sobą połączyć. I po prostu zaczynają to wszystko zmieniać w taki sposób, żeby następna bitwa była zwycięska. I tak samo też my powinniśmy zrobić. Nasze mocne postanowienie poprawy polega na tym, że zastanawiamy się, z czym są związane pewne nasze grzechy, dlaczego one się pojawiają. Jak już wiemy, dlaczego one się pojawiają, to się zastanawiamy, jak to zrobić, żeby ich już nie było. I to czasami trzeba coś zmienić. Na przykład, jeśli ktoś mówi o tym, że rano zapomina się pomodlić się, pacierz poranny, że nie zawsze jest. No to w takiej sytuacji można by było powiedzieć, co trzeba zrobić. No, pacierza porannego nie ma z tego powodu, że jest za mało czasu rano, że ciągle biegam, że tutaj nazwijmy to do szkoły się przygotować, tutaj jeszcze śniadanie zjeść i po prostu nie ma czasu na niego. No jak nie ma czasu, to dlaczego nie ma czasu? No bo za późno wstaję. Trzeba było wcześniej wstać. A dlaczego nie wstajesz wcześniej? No z tego powodu, że wieczorem bardzo długo siedzę jeszcze i sobie coś czytam. No to już tutaj mamy konkret. Co trzeba zmienić? Trzeba wcześniej pójść spać, trzeba wcześniej odłożyć tą książkę albo wcześniej zacząć czytać. Więc mocne postanowienie poprawy jest właśnie takim zastanowieniem się, dlaczego pewne grzechy się pojawiają i co zrobić, żeby ich zmienić.
I dlatego powinniśmy też zawsze jedno postanowienie sobie wziąć na spowiedź. Na przykład, bo jeśli byśmy chcieli całe swoje życie zmienić za jednym razem, to pewnie nic się nie zmieni. Ale jeśli zmienimy jedną rzecz, jeśli na jednej spowiedzi decydujemy się o tym, żeby zmienić jedną rzecz, to jest pewne prawdopodobieństwo, że ona się zmieni, że się zmienimy. Jak się zmienimy na lepsze, to co możemy zrobić? Możemy zająć się drugą rzeczą. I w taki sposób możemy się zająć po kolei wszystkimi grzechami, które się pojawiają w naszym życiu. I to już nie będzie tak, że za każdym razem będziemy się spowiadali z tych samych grzechów, ale będzie pewna zmiana. Więc mocne postanowienie poprawy polega na tym, żeby wziąć sobie konkretny grzech, ten, który najbardziej przeszkadza, ten, który najbardziej niszczy na przykład moją przyjaźń z Panem Bogiem i zastanowić się, co zmienić w swoim życiu, po to, żeby ten grzech już nie miał miejsca, żeby on się już nie pojawiał. I jeśli tak zrobimy, to to mocne postanowienie poprawy, to postanowienie, z którym pójdziemy do spowiedzi, na dłuższą metę, to znaczy przez parę lat, może nas zmienić z człowieka, który w ogóle nie dbał, który był bardzo złym człowiekiem, na kogoś, no prawie, prawie świętego.
Gdyby z tym mocnym postanowieniem poprawy było tak łatwo, to no wszyscy tutaj chyba w kościele bylibyśmy świętymi. Ale właśnie to jest taka rzecz, która nie jest bardzo trudna, ale jest niesamowicie potrzebna. I wydaje mi się, że często zaniedbujemy. Zaniedbujemy po prostu to mocne postanowienie poprawy, bo myślimy sobie o tym, ach, już mam żal, już nie chcę tego robić, więc już na pewno to nie będzie. No ale w rzeczywistości to inaczej wygląda. Ja zauważyłem u siebie, że ja potrzebuję zawsze takie konkrety. Najlepiej jest coś, gdzie mogę nazwę to odhaczać. Na przykład jak zauważam, że za mało czasu mam na modlitwę, to muszę sobie na przykład postanawiać, dobrze, a jakie modlitwy chciałbym odmówić? I robię sobie taką listę i wtedy mogę za każdym razem codziennie robić haczyk, jaką modlitwę odmówiłem, o jakiej modlitwie zapomniałem. I w taki sposób wtedy mogę zobaczyć, czy coś się poprawiło. A jak nie, no to trzeba się zastanowić, co dalej robić. I to jest tak, że najpierw mamy jedno postanowienie i próbujemy. I na przykład na następnej spowiedzi widzimy o tym, no nie funkcjonowało. Albo na przykład, że funkcjonowało przez tydzień, a przez 3 tygodnie w ogóle nie funkcjonowało. Więc co robimy? Nie musimy znaleźć czegoś nowego, tylko bierzemy teraz to postanowienie, które mieliśmy i się zastanawiamy, co można by było tutaj zmienić, żeby ono lepiej funkcjonowało.
I w taki sposób wtedy troszeczkę się zmieni, nazwijmy to postanowienie. I tak na przykład przez cały rok może się okazać, że za każdym razem mam takie samo postanowienie, ale nie w tej samej formie, tylko troszeczkę zmienione zawsze. Że cały czas staram się o to, żeby więcej się modlić, albo żeby się lepiej modlić, żeby więcej mieć czasu dla Pana Boga, ale w pierwszym miesiącu wypróbowałem taką formę, a w drugim miesiącu wypróbowałem to troszeczkę inaczej. I tak przez cały rok próbuję, próbuję, w tą stronę, w tę, aż w końcu coś mi się udaje. I staram się wtedy, nazwijmy to, wziąć i z tego skorzystać. Więc mocne postanowienie poprawy nie jest takie proste, ale naprawdę daje skutki, ponieważ jak sobie tak myślę, 10 lat temu, to naprawdę jeszcze mnóstwo było takich grzechów, z którymi nie dałem sobie rady. Ale z tego powodu, że za każdym razem wziąłem sobie jeden z tych grzechów na spowiedzi i na przykład tak przewałkowałem przez miesiąc, przez dwa, przez pół roku, przez rok. Ciągle nad tym jednym grzechem się zastanawiałem, jak go zostawić, jak się zmienić, to ostatecznie z Bożą pomocą udało się naprawdę wiele rzeczy zrobić, wiele rzeczy poprawiać. Więc dla mnie to jest zawsze takie przypomnienie, że teraz jak już jako kapłan też się spowiadam, żeby nigdy nie zapomnieć o dobrym postanowieniu poprawy. Ale do tego też trzeba mieć czas. No bo trzeba po sobie pomyśleć, w jaki sposób poradzić sobie z pewnymi grzechami. To nie jest tak, że naraz przyjdzie, po prostu myślę sobie o tym, chcę się z tego poprawiać i już wiem, aha, to powinienem zmienić w swoim życiu. Nie. Czasami naprawdę chodzę przez cały tydzień i przez cały tydzień się zastanawiam, co należy zmienić. I tydzień mija. I nic. A ja chcę do spowiedzi. No to wtedy idę do spowiedzi, ale po spowiedzi dalej myślę, jakie postanowienie sobie brać, jakie postanowienie brać. Tak długo myślę, aż w końcu mam jakiś dobry pomysł. I wtedy no, trzeba go wypróbować. Także nie zniechęcajcie się, jak nie macie dobrych pomysłów na jakąś poprawę, jak na jakieś postanowienie, ale po prostu starajcie się, żeby szukać. Bo kto szuka, ten znajdzie. I to jest prawda, że jeśli ktoś będzie szukał i nie będzie ustawał w tym, żeby się zmienić, to na pewno znajdzie jakiś, nawet jakąś małą rzecz, w której warto by było, nad którą warto by było popracować i która zmieni nasze życie na lepsze.
Już wiemy, że mocne postanowienie poprawy to wybieranie jednego grzechu albo czasami dwóch i zastanowienie się nad tym, co zrobić, żeby one się już nie pojawiły. Co zmienić w swoim życiu, aby one już nie miały swoje miejsce. I w taki sposób powinniśmy zawsze przed każdą spowiedzią właśnie wziąć takie mocne postanowienie poprawy, takie jedno albo dwa postanowienia, które chcemy w najbliższym czasie, w najbliższym miesiącu w swoim życiu zmienić. Jeśli to mamy, jeśli mamy takie postanowienie poprawy, to możemy iść teraz do spowiedzi, ale o tym w kolejnym filmiku.